Boskie uzdrowienie to zjawisko, które odmienia życie ludzi na całym świecie, przynosząc nadzieję tam, gdzie zdawało się jej już nie być. To nie tylko fizyczne wyleczenie, ale także głęboka przemiana serca i ducha, która pozwala na nowo odkryć sens i siłę życia. W kolejnych częściach tego filmu poznamy prawdziwe świadectwa osób, które doświadczyły takiego cudu od wyzdrowienia z poważnych chorób, przez uwolnienie od bólu emocjonalnego, aż po całkowitą przemianę duchową. Zobaczymy, jak wiara i modlitwa stały się kluczem do tych niezwykłych uzdrowień, a także jak wsparcie wspólnoty duchowej pomogło im przetrwać najtrudniejsze chwile. Przez tę historię poznamy znaki i cuda potwierdzające boską interwencję, a także dowiemy się, jak te doświadczenia zmieniły życie bohaterów na zawsze. W dalszej części usłyszymy także praktyczne wskazówki, jak wzmocnić swoją wiarę podczas choroby oraz jak ważna jest wdzięczność i zaufanie w procesie uzdrawiania. Ten film ma na celu zainspirować każdego do uwierzenia i otwarcia się na moc boskiego uzdrowienia, które jest dostępne dla nas wszystkich. Po wprowadzeniu do mocy boskiego uzdrowienia, czas poznać konkretne świadectwa osób, które przeszły przez niezwykłe przemiany ciała. Historie te pokazują, jak z pozoru beznadziejne choroby, takie jak nowotwory, paraliż czy przewlekłe bóle, ustąpiły dzięki wierze, modlitwie i boskiej łasce. Każda z tych osób opowiada o momentach zwątpienia, ale także o przełomach, które przyniosły ulgę i nadzieję. Te cuda fizycznego zdrowienia są nie tylko dowodem na siłę duchową, ale też inspiracją dla tych, którzy dziś walczą z własnymi trudnościami zdrowotnymi. W następnych częściach filmu przejdziemy dalej, aby odkryć, jak uzdrowienie ciała często idzie w parze z uzdrowieniem emocjonalnym i duchowym, tematy, które omówimy w kolejnych świadectwach. Poznamy także znaczenie wspólnoty i wsparcia w procesie zdrowienia oraz rolę wdzięczności i zaufania w dalszym życiu po cudzie. Po poznaniu cudownych uzdrowień fizycznych, nie możemy zapomnieć o sile uzdrowienia emocjonalnego, które często idzie ręka w rękę z przemianą ciała. Wiele świadectw pokazuje, że prawdziwa przemiana zaczyna się w sercu, wyzwolenie od bólu, traumy i lęku pozwala otworzyć się na nową jakość życia. Osoby, które doświadczyły boskiego uzdrowienia, opowiadają o tym, jak modlitwa i wiara pomogły im uwolnić ciężar przeszłości, przebaczyć sobie i innym, a także odzyskać spokój ducha.
Ten etap jest niezwykle ważny, ponieważ emocjonalne uzdrowienie przygotowuje grunt pod trwałe zmiany zarówno w ciele, jak i duszy. W dalszych częściach filmu przyjrzymy się, jak to uzdrowienie wpływa na relacje z bliskimi oraz jak wspólnota wierzących pomaga utrzymać tę przemianę. Dzięki temu świadectwa stają się nie tylko historiami zdrowienia, ale także inspiracją do duchowego wzrostu. Po doświadczeniu uzdrowienia emocjonalnego stajemy przed kolejnym niezwykle ważnym elementem, mocą modlitwy i wiary. W wielu świadectwach widzimy, jak to właśnie niezłomna wiara w Boga i głęboka modlitwa stały się źródłem cudownej przemiany. Modlitwa jest nie tylko prośbą o zdrowie, ale też aktem całkowitego zaufania Bogu i oddania swojego życia Jego woli. W chwilach największego zwątpienia to właśnie modlitwa daje siłę, nadzieję i poczucie obecności Boga obok. Dzięki wierze ludzie pokonują choroby, lęki i cierpienia, otwierając się na Bożą łaskę, która działa w ich życiu. W kolejnych częściach filmu zobaczymy, jak ten duchowy fundament wpływa na codzienną siłę i odwagę do życia po doświadczeniu uzdrowienia, a także jak wspólnota modlitewna wzmacnia te przemiany. Po doświadczonym uzdrowieniu i mocy modlitwy następuje głęboka przemiana duchowa, która odmienia całe życie. Świadectwa pokazują, że prawdziwe uzdrowienie to nie tylko powrót do zdrowia fizycznego, ale także narodziny nowej relacji z Bogiem. Osoby, które doświadczyły cudów, zaczynają żyć z nową nadzieją, pełnią pokoju i radości, a ich serca wypełnia wdzięczność. Ta przemiana prowadzi do odrzucenia dawnych lęków, złych nawyków i poczucia pustki. W ich miejsce pojawia się pragnienie służby innym, dzielenia się swoją wiarą i wspierania osób w potrzebie. To nowe życie w Bogu jest kontynuacją procesu uzdrowienia i fundamentem trwałej zmiany, którą będziemy rozwijać w następnych częściach filmu. Po duchowej przemianie, o której mówiliśmy wcześniej, niezwykle ważnym elementem jest wsparcie wspólnoty wierzących. Świadectwa pokazują, że osoby uzdrowione czerpią siłę i motywację z otoczenia, które dzieli ich wiarę i doświadczenia. Wspólnota modlitewna staje się miejscem, gdzie uzdrowieni mogą się wzmacniać, dzielić swoimi historiami i znaleźć pocieszenie w trudnych momentach.
To właśnie dzięki tej sieci duchowego wsparcia wiele osób utrzymuje nowo odzyskaną radość życia i umacnia swoją relację z Bogiem. Wsparcie braci i sióstr w wierze jest kluczem do trwałego utrzymania uzdrowienia i kontynuowania duchowego wzrostu, co będziemy dalej zgłębiać w kolejnych tematach. Po doświadczeniu uzdrowienia i wsparciu wspólnoty, kluczową rolę odgrywa trwała wiara, która pomaga utrzymać dobre zdrowie zarówno ciała, jak i ducha. Wiara staje się mocnym fundamentem, który pozwala pokonywać kolejne wyzwania życia z ufnością i nadzieją. W wielu świadectwach osoby uzdrowione podkreślają, że to właśnie ich nieustanna modlitwa i zaufanie Bogu umożliwiły im przetrwanie trudnych momentów i unikanie nawrotów choroby. Wzmocnienie wiary jest zatem nieodłącznym elementem całej drogi uzdrowienia, który prowadzi do głębokiego pokoju serca i stałej przemiany życia. Ten temat naturalnie łączy się z dalszym rozwojem osobistej relacji z Bogiem, który omówimy w kolejnych punktach. W miarę jak wiara staje się silniejsza, ogromne znaczenie ma również otoczenie duchowe i wspólnota, które dają siłę i poczucie przynależności. W wielu historiach uzdrowionych osób widzimy, jak wspólne modlitwy, spotkania w kościele oraz wsparcie bliskich przyczyniają się do utrzymania zdrowia i wzmacniają determinację w trudnych chwilach. Wspólnota staje się miejscem, gdzie dzielimy się doświadczeniami, otrzymujemy duchowe prowadzenie i odczuwamy obecność Boga w codziennym życiu. To wsparcie buduje most między osobistą wiarą a rzeczywistością, pomagając przetrwać kryzysy i pielęgnować dar zdrowia, który został otrzymany. Ta rola wspólnoty jest fundamentem, na którym opierają się dalsze aspekty duchowego wzrostu i uzdrowienia. Modlitwa i afirmacje to potężne narzędzia, które podtrzymują naszą wiarę i pomagają utrzymać zdrowie fizyczne oraz duchową równowagę. Po doświadczeniu uzdrowienia wiele osób odkrywa, że codzienne modlitwy oraz powtarzanie afirmacji wzmacniają ich siłę wewnętrzną i chronią przed nawrotem chorób. Są one także sposobem na wyrażenie wdzięczności Bogu za dar życia i zdrowia, co otwiera serce na dalszą przemianę duchową.
Wspierając się modlitwą, ludzie czują głębszą łączność z Bogiem oraz spokojniejszy umysł, co jest niezbędne do dalszego rozwoju i utrzymania dobrego samopoczucia. Modlitwa i afirmacje działają jako codzienny rytuał wzmacniający zarówno ducha, jak i ciało, będąc naturalnym przedłużeniem poprzednich doświadczeń z uzdrowienia. Podczas całej drogi uzdrowienia ogromną rolę odgrywa wspólnota i duchowe wsparcie bliskich osób oraz osób wierzących. Po doświadczeniach modlitwy i afirmacji, obecność ludzi, którzy dzielą podobną wiarę i mogą modlić się wspólnie, daje siłę i poczucie przynależności. Wspólnota staje się miejscem, gdzie można dzielić się świadectwami, wzmacniać nadzieję i otrzymywać otuchę w trudnych momentach. Wsparcie duchowe pomaga utrzymać stałą motywację do pielęgnowania zdrowia, kontynuowania praktyk duchowych i pokonywania przeszkód. To naturalne rozszerzenie mocy modlitwy i afirmacji, które nie tylko umacnia indywidualną wiarę, ale także buduje silną więź z innymi, co jest kluczowe w długotrwałym utrzymaniu uzdrowienia i transformacji serca. Po przejściu przez proces uzdrowienia i wsparciu wspólnoty, wielu świadków doświadcza głębokiej przemiany duchowej. Ta transformacja to nie tylko poprawa zdrowia fizycznego, ale także całkowite odrodzenie serca i ducha. Ludzie zaczynają postrzegać życie z nową perspektywą pełną nadziei, wiary i wdzięczności. Uzdrowienie staje się punktem zwrotnym, który motywuje do dalszego rozwoju duchowego, pielęgnowania relacji z Bogiem i innymi ludźmi oraz dzielenia się świadectwem z innymi. Ta nowa perspektywa wzmacnia chęć pomagania, modlitwy za innych i utrzymywania głębokiej więzi duchowej, co prowadzi do trwalszych zmian w życiu i w sercu. Po przejściu przez proces uzdrowienia i wsparciu wspólnoty, wielu świadków doświadcza głębokiej przemiany duchowej. Ta transformacja to nie tylko poprawa zdrowia fizycznego, ale także całkowite odrodzenie serca i ducha. Ludzie zaczynają postrzegać życie z nową perspektywą pełną nadziei, wiary i wdzięczności. Uzdrowienie staje się punktem zwrotnym, który motywuje do dalszego rozwoju duchowego, pielęgnowania relacji z Bogiem i innymi ludźmi oraz dzielenia się świadectwem z innymi. Ta nowa perspektywa wzmacnia chęć pomagania, modlitwy za innych i utrzymywania głębokiej więzi duchowej, co prowadzi do trwalszych zmian w życiu i w sercu.